Czy kiedykolwiek czuła, e kochać zbyt mocno, stajesz si outsiderk? E mimo e dajesz z siebie wszystko, w zamian dostajesz tylko milczenie, wymagania i pustk, której nawet czas nie potrafi wypełnić? Wayne tak. Ta historia mogłaby być tylko kolejnym zwierzeniem, ale niesie ze sobą brutalny prawd. Miou, kiedy staje si narzędziem emocjonalnej manipulacji, zamienia si w pułapkę. Madeleine wierzyła, e wysiek wszystko naprawi. E powicenie, nawet niezauważone, kiedy zostanie zrozumiane. E opłacanie wydatków rodziny to czynienie dobra. Ale gdy nadszedł rachunek i nie chodzi tylko o hipotek to, co pozostało, to rozpad wizji rodzinnych i dziura w sercu, której adne pieniądze nie by w stanie wypełni. A potem przyszła cisza. Potem próby. A w kocu stara znajoma warunkowo mioci jeli nas kochasz, to nas uratuj. Jeli i ty była kiedy filarem dysfunkcyjnej rodziny finansowo wykorzystywana, obwiniana za wszystko i niedoceniana za cokolwiek ta historia jest dla ciebie. Nie znajdziesz tu gotowych lekcji, ale mołu odnajdziesz co, co dawno zostawia za sab swój łazn warto. Madeleine dorasta w przekonaniu, e Mio udowadnia si wysikiem i odda siebie C A. Zawsze dostępna, zawsze gotowa rozwiżywa problemy. Podczas gdy siostra unikała odpowiedzialności, Madeleine stawała na głowie, by utrzyma wszystkich na powierzchni. Stała si emocjonalny i finansów podpór domu. Ale zamiast wdzięczności spotka jej od pretensje i rozalenie. Rodzinna dynamika była scen, na której grała niewidzialny bohaterk. Bez względu na to, ile robią zawsze to bają za mało. Krytyka przybierała form dobrych rad, a gesty czułoci mija i termin wanoci i swoje warunki. Stopniowo zrozumia warunkowo by a jeden wyran zasad panuć w tym domu. A odpowiedzialno zawsze tylko jej, jednostronna, cika, niesprawiedliwa. Przez lata Madeleine wierzyła, e opłacanie hipoteki rodziców to akt mioci. Pracowała dwa razy więcej, rezygnowała z marze, ja na granicy niezależności finansowej, by zapewnić wszystkim komfort. Ale prawda uderzyła jak cios raty niewypłacone od miesięcy. To, co wyglądało na potrzeb, bają w rzeczywistości finansowym wykorzystywaniem ukrytym pod paszczykiem uczucia. Zdrada bolała bardziej niż dag.
To nie tylko pieniądze, to nadużycie zaufania, traktowanie wizów rodzinnych jak waluty. Madeleine stanął w obliczu brutalnej prawdy, została zmanipulowana przez tych, którzy mieli ją chroni. I co ironiczne, uwiadomia sobie, e jej powicenie nie podtrzymywało domu, lecz teatr wygód. Rzekoma rodzinna rozmowa była tylko przykrywką dla ultimatum. Madeleine została wyrzucona bez krzyków, ale z bolesnym ciarem rozczarowania. Bez możliwości obrony, bez prób. Tylko cisza. I to Wayne w tej ciszy odnalazła pierwszy iskrę emocjonalnego wyzwolenia, bo czasem odejście bez walki to początek czego nowego. Z nieco ponad walizk i jeszcze mniej pewności, Madeleine rozpocza nowe życie. Skromne, tak, ale wolne. Bez szantału, bez emocjonalnej manipulacji, która wizja ją przez lata. Po raz pierwszy zasypiała bez lęku przed zarzutami i budzia si z lekkim sercem. Rozpad rodziny by bolesny, ale otwarcie przestrzeni na trosk o siebie bają pilne i przemieniajce. Trzy miesiące ciszy. Ani jednej wiadomości na urodziny, ani jednego jak si masz, kropka, tylko echo nieobecności, kropka, a nagle rodzice znów si pojawili, kropka, nie z tęsknot, lecz z piln potrzeb, kropka, problemy finansowe, zawołowane próby o pomoc. Starannie un zdania Majce wywoła poczucie winy, kropka, ale Madeleine nie była te sam osób, kropka, teraz wiedziała mio bez wzajemności to więzienie, kropka, odmówia powrotu do roli wybawicielki, kropka, odpowiedziała stanowczo bez żoci, bez długich wyjanie, kropka, nauczyła si, stawianie zdrowych granic to nie chłód, lecz emocjonalne przetrwanie, kropka, i Wayne wtedy, w tej decyzji, przypieczętowała swoje ostateczne wyzwolenie. Kropka. Ten, kto naprawdę kocha, rozumie warto słowa nie. Kropka. Zdeterminowana, by zrozumie skała oszustwa, Madeleine zagbia si w miesiące wycigów, przelewów i starych wiadomości. Kada linijka w bankowym wycigu opowiada historii nieuznanej ofiary. A kada stara wiadomo, któr czytała ponownie, brzmiała jak starannie napisany scenariusz doskonałej manipulacji emocjonalnej. To nie była miłość, to była kontrola. Wykorzystanie jednostronnej odpowiedzialności jako narzędzia do czerpania korzyści. Dysfunkcyjna rodzina utrzymywała si Wayne dzięki temu bdnemu kał winy i finansowego wykorzystywania. Teraz, z wszystkim na wierzchu, Madeleine ma jej nie tylko dowody, ale i odwag, by si nie cofa. Z faktami na stole i sercem mocniejszym emi kiedykolwiek. Madeleine postanowia stawi temu wszystkiemu czoła. Zebrała rodzin i z lodowatym spokojem ujawnia manipulacje, przemilczenia, gry. Nie bają krzyków, tylko prawda. I Wayne tam, między zmieszanymi spojrzeniami, zrozumia.
Ten, kto kontroluje chaos, to ten, kto odmawia taczenia w jego rytmie. Nie przeprasza, nie szuka wymuszonego pojednania. Tylko jasno postawia granice i to, czego nigdy więcej nie zaakceptuje. To bają jak postawienie lustra przed wszystkimi i tym razem nie znikna z odbicia. Osobista odbudowa zaczął S i Wayne tam z jasności, stanowczoci i godności, której przez lata jej odmawiano. Po drugiej stronie miasta inna historia odbijała ból Madeline. Kobieta, osłabiona przez zaawansowanego raka, została porzucona przez córkę Aimę w najbardziej bezbronnej chwili swojego życia. Lata powice, bezsennych nocy, rezygnacji w I M I macierzystwa. Kropka i na kocu cisza. Kropka cisza bolesna, terapeutyczna, ale i niszczca. Kropka ta kobieta, podobnie jak Madeline, wierzyła, Emio uspaca si ofiar. Kropka ale porzucenie nauczy o J, e warunkowo mioci istnieje nawet w najwitszych wizjach. Kropka czasem to ten, kogo najbardziej chronisz, pierwszy puszcza twój do. Kropka a kiedy ból mija, pozostaje pilna potrzeba odbudowy własnego życia. Madeline i kobieta chora na raka oddzielone w czasie, ale poczone te sam ran wybrej te sam dróg. Przestaj bagę o kruchy uczucia. Zrozumiaj, e terapeutyczna cisza te jest odpowiedzi. A zerwanie wizów, które zniewałaj, bywa największym aktem mioci własnej, jaki mona sobie podarowa. Nie bają wymuszonego przebaczenia, ani filmowego pojednania. By spokój. Kropka taki, który rodzi S I, gdy porzuca S I iluzji idealnej rodziny i akceptuje prawd. Prawdziwa mio uszanuje, troszczy S I nie wykorzystuje. A nowy początek nie oznacza samotności, to szansa na zbudowanie nowych wizji, których uczucia nie ma ceny. Zastanawia S I kiedy, ile razy odsuna siebie na bok, próbuj uratowa kogo, kto nawet nie chciał by uratowany, ile razy ustpowała, pacia, troszcza S I a na kocu zostawała sama z kęciarem, mą czas zmieni pytanie. Jak długo jeszcze będziesz porzuca siebie, i bi utrzyma wizji, które ci tylko rani? Historia Madeleine nie jest wyjątkowa, to tylko odbicie wzorca, który wielu przerywa w ciszy. Kropka ale te dowód, emona zerwa, odbudowa, zacz od nowa. Kropka pomył wigia K C Z twojego ycia w tkwi w sidach warunkowej mioci, co powstrzymuje ci przed wyznaczeniem własnych granic i zatroszczeniem S I w kocu o siebie. Jeśli ta historia porusza co w tobie, zasubskrybuj kanał i W C Z powiadomienia. Codziennie dzielimy S I nowymi historiami osób, które postawi Mio Ułazn na pierwszym miejscu i czym więcej.